Siema, z tej strony Pan Pommes. Dzisiaj sobie zrobiłem odcinek na HubPlayu z bazą, którą zrobiłem z Cyberjulianem. No więc jak widzicie, znowu jest odcinek po aż dwóch tygodniach przerwy. Teraz nie wiem, jakoś mi się nie chce nagrywać. O, widzę, że ktoś napisał Bomez, hater i Eziak. No nie, sześć M sześć. Boże, to jest jakiś nienormalne. Ja tutaj grałem, jak jeszcze go nie było, więc nie wiem, patrzcie w ogóle, jakie ja mam rzeczy. No tutaj akurat gówno, ale patrzcie dalej, właśnie zrobiłem sobie opening kluczy, ale no i wypadła elytra i wszystko, ale mi się nie nagrało, no przepraszam was, widzowie. To jest... O, dokładnie, patrzcie, co piszą mu. Ten mi, Minana, ty, dobrze, dzięki. Nie no, fajni ludzie po prostu bronią mnie. Trzeba im przyznać, i mi, mi przede wszystkim trzeba przyznać rację. Patrzcie, ile mam kasy i nie wiem, może sobie do dzisiaj coś kupimy? Bo po prostu tej kasy się nie chce zbierać. Zbieram je już tak długo i nie wydaję. Jakieś... Sprzedawałem klucze zazwyczaj. Zbierałem tylko te legendarne i elitę. Yy, no i właśnie widzicie, wydropiło mi się yy, litra. No ale kurde, że się nie nagrało. No przepraszam, widzowie. Co? Sklep z samochodami, z samolotami? Co to jest? Na to mnie chyba... A nie, na to mnie jeszcze nie stać, ale... O co chodzi sklep z samolotami? Z, samolot z Rosji? Samolot z Japonii? Ej, o co chodzi, widzowie? Napiszcie mi to w komentarzach, bo ja tego nie rozumiem. Tu już, nie wiem, ten serwer się naprawdę wykoksił mocno. Trzeba tutaj znowu zacząć grać. Dobra, jeszcze raz sklep, bo tam widziałem jeszcze z tego, samochody, że można kupować. To chyba mnie może i będzie nawet na jeden stać. O, trzysta pięćdziesiąt? Boże, tutaj są dziwne ceny. trzy tysiące pięć, pięć, trzysta tysięcy pięćset, Boże, pięć, nie wiem, ja jestem nienormalny. Ignorujcie to, ale może mnie chyba na jeden stać będzie. Aha, pisze, że nie stać. Dobra, sprawdzę sobie na ile ja mam pieniędzy. Nie no, nie no, wystarczy, przecież się... Aha, siedemdziesiąt, aha, dobra. siedemdziesiąt pięć tysięcy, okej, dobra, to ja bzdury wygaduję. Przepraszam, widzowie, no nie stać. No niestety, no tutaj mają gówniane ceny, no. Szkoda, bo bym naprawdę miał ten samochód i bym mógł wam ocenić, z- zrobić ocenkę i na miniaturkę by było fajnie. A w ogóle, widzowie, każdy, kto y, tego napisze hashtag HubPlay, to dostanie serduszko. No ale proszę też, widzowie, piszcie tylko ci, którzy naprawdę jakby grają, y, znaczy oglądają mnie od samego początku, y, jakby nie od samego, od samego początku grania na HubPlayu. Błagam, ja bym chciał zobaczyć po prostu, ile ludzi gra, y, właśnie ile ludzi y, mnie od tamtego czasu ogląda. Już na pewno będzie Wojownik, y, Dragon, Norbi, al- albo po prostu od czasu, od którego właśnie skończyłem, w tym, jakby w tym czasie, w którym grałem na HubPlayu. Mnie to interesuje, ile widzów jeszcze zostało przy mnie. O, dobra, tepnąłem się do tego sześć M C sześć, czy sześć M E sześć. Uuu, Boże, aż mnie F P S lagują wszystko, chyba.
Dobra, mieczyk se weźmę, wezmę, trzeba y, tego expa popro, y, podpromować, Boże, podpromować, podexpić się. Już, już nie umiem grać w Minecrafta, no już nie umiem mówić. Dobra, rozwalę tutaj, chociaż takie ciekawe nie jest nawet. Dobra, tutaj se rozwalam. No nic, yy, mam nadzieję, widzowie, że wam się odcinek podobał. Przepraszam, że taki krótki, niedługo będzie dłuższy, jeżeli yy, będę miał więcej czasu albo po prostu dłużej pogram na HubPlayu. Yy, za, za następny to będzie pewnie stream, jak zawsze. A później może odcinek, jak się pozytywnie yy, jakby będzie, to odcinek HubPlaya. A więc żegnam się z wami i pa.